Siódmy red flag. Narcyz zupełnie nie potrafi słuchać innych. Kiedy do niego mówisz o swoich przeżyciach czy potrzebach, szybko zauważasz brak uwagi z jego strony. Cierpliwie czeka, aż skończysz. Albo i nie czeka, tylko wchodzi ci w słowo, by znów mówić o sobie.
Czy zdarzyło ci się, że ważny dla ciebie temat został przez taką osobę zbyty lub skwitowany zdaniem w stylu e tam, nieważne, słuchaj lepiej, co mnie spotkało? Narcyz nie dopytuje o twoje uczucia, nie okazuje empatii, często wręcz przerywa ci w pół zdania. Bo przecież teraz ja mówię, bo reszta to nieważne pierdoły.
W efekcie rozmowa z narcyzem to nie dialog, lecz monodram jednej osoby. Możesz czuć się przy nim niewysłuchana, niewidzialna, jakby twoje emocje w ogóle go nie obchodziły.